Radia Poznań. Zaprasza Adam Michalkiewicz.
Dzień dobry, a w studiu posłanka Partii Razem Paulina Matysiak.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Przyjechała pani dzisiaj do Poznania. Za chwilę powiemy, dlaczego pani jest właśnie dzisiaj w Poznaniu, ale zacznijmy od spraw krajowych. Sąd Najwyższy wydał dzisiaj kolejne orzeczenie w sprawie wyborów. Następny protest uznany za zasadny, ale według członków Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie ma to wpływu na wynik wyborów. Czy pani zdaniem Izba, kwestionowana przez rządzących, powinna zajmować się tymi protestami?
No, zajmowała się też chyba wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i chyba parlamentarzyści, którzy tworzą obecny parlament, jakoś te dwa lata, dwa lata temu nie, kwe, nie kwestionowali, nie kwestionowali tego orzeczenia, postanowienia Sądu Najwyższego.
Choć to zupełnie inaczej wybory prezydenckie, a inaczej wybory parlamentarne.
Wydaje mi się, to trochę odbiegając od samego sądu, że ta atmosfera, którą przede wszystkim wytwarzają politycy Platformy Obywatelskiej, nie służy ani nam, ani państwu, ani takiemu zaufaniu do procesu wyborczego i to jest bardzo niebezpieczny spin i niebezpieczna narracja, która jeszcze będzie nam się, Polakom, odbijać czkawką.
A pani liczyłaby wszystkie głosy, czy tylko w tych wybranych komisjach?
Wydaje mi się, że nie ma żadnych podstaw, żeby liczyć wszędzie. Po raz drugi, podsta- po raz drugi głos. W ogóle nie ma chyba takiej podstawy prawnej. Natomiast pewnie tam, gdzie były nieprawidłowości, już w niektórych komisjach były te głosy liczone. Jeżeli będzie takie postanowienie, żeby jeszcze jakieś głosy w konkretnych miejscach przeliczyć, no to pewnie.
Przyjechała pani do Poznania, będzie gościem spotkania zorganizowanego przez poznańskiego posła Prawa i Sprawiedliwości Szymona Szynkowskiego vel Sęka. Teraz będzie cytat z senatora Koalicji Obywatelskiej Waldego Dzikowskiego, senator z powiatu poznańskiego. Tak się partia Razem układa z PiSem. Straszne, napisał senator Koalicji Obywatelskiej. Partii Razem bliżej do PiSu niż do Koalicji Obywatelskiej.
Straszny to jest ten komentarz. Przede wszystkim z posłem Szynkowskim vel Sękiem współpracuję w ramach stowarzyszenia, które zawiązaliśmy w ubiegłym roku, Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju. Przyjechałam na jego zaproszenie. Odbędzie się spotkanie. Spotkanie jest otwarte dla wszystkich. Serdecznie na nie zapraszam dzisiaj siedemnasta trzydzieści. A do pana senatora, panu senatorowi nie tylko odpisałam w mediach społecznościowych, ale wysłałam też maila. Zachęcam do odwiedzin w Kutnie. Zorganizuję spotkanie z panem senatorem na temat samorządu. Wiem, że on się w tych tematach specjalizuje i mam nadzieję, że taka współpraca także ponad podziałami, także między okręgami, między Wielkopolską, między Łodzią nastąpi i pan senator odpowie z życzliwością na moje zaproszenie.
Pani posłanko, a to spotkanie partia Razem układa się z PiSem czy nie?
Znaczy przede wszystkim my się z żadną formacją nie układamy. Współpracujemy tam, gdzie widzimy y, możliwości współpracy, gdzie mamy podobne zdanie i w ogóle to jakby nikogo chyba nie dziwi, bo w wielu kwestiach zgadzamy się, nie wiem, na przykład z Nowoczesną, y, zgadzamy się z Nową Lewicą, zgadzamy się w niektórych kwestiach z mm, PiSem. Nawet zdarza się, że mówimy jednym głosem, na przykład jeśli chodzi o duże projekty infrastrukturalne, także z Konfederacją.
Duże projekty infrastrukturalne, na przykład Centralny Port Komunikacyjny Wielkopolska potrzebuje C P K?
No pewnie. Myślę, że przede wszystkim potrzebują mieszkańcy średnich miast, przede wszystkim Kalisza. No tutaj chyba ten temat bypassu przy, przy Kaliszu budzi największe emocje w kontekście budowy kolei dużych prędkości. I to jest kwestia no, dostępności mieszkańców tego miasta do dobrej sieci transportowej, dobrej sieci kolejowej, po to, żeby mogli szybko dojechać tam, gdzie potrzebują. Będziemy o tym dyskutować na pewno w Komisji Infrastruktury.
To jaki wariant powinien być wybrany z punktu widzenia Kalisza? Ten, w którym pociągi pojadą wolniej, ale nie trzeba będzie wyburzać domów, tylu domów w Kaliszu, czy jednak taki, że ten przejazd z Warszawy do Poznania powinien być szybszy? Te sto minut to jest kluczowe, najważniejsze.
Znaczy przede wszystkim w, do wielu miejsc już teraz można dojechać w miarę szybko i te sto minut jest osiągnięte. Natomiast myślę, że warto patrzeć na ten wariant, w którym większość pociągów będzie zatrzymywała się w Kaliszu. Znaczy nie po to budujemy taką sieć kolejową i będziemy na to wydawać setki milionów, miliardy złotych na to, żeby tę sieć zbudować, żeby tak naprawdę łączyć tylko największe aglomeracje. No to jest, myślę, że to jest po prostu niesprawiedliwe i nieuczciwe względem mieszkańców średnich i małych miejscowości.
Nawet kosztem tego, że ten pociąg z Warszawy do Poznania pojedzie dłużej.
No tak, ale to dłużej to jest raptem parę minut. Znaczy jakby też nie, nie przedstawiajmy tego w ten sposób, że będziemy jechać pół godziny czy godzinę dłużej i to będzie jakaś nużąca podróż. Mówimy o tak naprawdę minutach różnicy. No i pytanie, ile warte są te minuty? Czy warto wykładać dodatkowe środki po to, żeby pociąg mógł pojechać parę minut dłużej, ale nie zatrzymywać się w konkretnym mieście, w tym przypadku w Kaliszu, i nie będą mogli z tego połączenia skorzystać mieszkańcy tego miasta, ale też okolic? Czy może jednak pozwolić, żeby pociąg się tam zatrzymał, skomunikować tę miejscowość, zebrać też potoki pasażerskie z innych, z innych miejscowości i w ten sposób zapewnić pasażerów do tego szybkiego połączenia.
C P K to tylko dla Wielkopolski te połączenia kolejowe, czy jednak zysk z połączeń lotniczych też będzie realny? Mamy lotnisko Ławica, tu w centrum Poznania praktycznie. Czy ono na tym nie ucierpi, jak powstanie duże lotnisko?
Myślę, że nie ucierpi, bo przecież już teraz wiele destynacji lotniczych jest realizowanych z Warszawy i bezpośrednio z samego Poznania nie, Państwo nie dolecicie tam, gdzie chcecie, a jeżeli nawet wsiadacie tutaj, to i tak pewnie zdarza się mieć przesiadkę po prostu w Warszawie. Dokładnie to samo dotyczy innych lotnisk, więc tutaj chyba takich obaw nie ma. Ale jeszcze wracając do kolei, jest jeszcze jeden temat, który bardzo mocno dotyczy Wielkopolski. Projekt Kolei Plus i wycięcie z tego projektu tego połączenia Konin-Turek. To jest w ogóle o tyle ciekawe połączenie, że ono mogłoby być kontynuowane i pociągnięte dalej przez Poddębice w kierunku Łodzi.
Choć tam też sporo mieszkańców tego połączenia nie chciało. Były protesty mieszkańców.
No ale, ale znaczy ja myślę, że protesty się pojawiają przy każdej inwestycji i budzą wątpliwości. Tutaj o ten, do tego, do tego programu wnioskował o tę linię samorząd. No, usłyszeliśmy z ministerstwa, że tego połączenia po prostu nie będzie, bo ono jest za drogie, nieefektywne, ono się nie zepnie i niech sobie jeżdżą autobusy. I Na pytanie moje, ja zadawałam to pytanie kilkukrotnie ministrowi Malepszakowi, kto zapewni te autobusy, była wielka cisza ze strony ministerstwa, no bo tak naprawdę ten obowiązek spada na organizatorów, organizatorów transportu publicznego, w tym przypadku starostów poszczególnych powiatów.
Pani realizowałaby to połączenie Konin-Turek, połączenie kolejowe, niezależnie od tego, że spora grupa mieszkańców tam w Koninie na miejscu tego nie chciała?
Ja bym dyskutowała o tym, przedyskutowałabym to i bym sprawdziła, jak wygląda, jak wygląda faktycznie ta sytuacja, z czego wynikają te obawy, bo być może tutaj ta komunikacja też mogła zawodzić. Znam też przykłady z innych miejsc, na przykład z Częstochowy, gdzie mieszkańcy protestują przeciwko wyburzeniu dworca, a P K P S A i tak się upiera przy tym, żeby ten dworzec wyburzyć, więc no jak widzimy, wsłuchanie się w stronę społeczną nie zawsze przynosi takie rezultaty, które konkretnie mieszkańcy by chcieli.
W którym roku pani zdaniem będzie C P K, Centralny Port Komunikacyjny?
Kto to wie, panie redaktorze? Znaczy, y,
Pani jest blisko tego, obserwuje to pani.
y, trochę tak sobie z tego dworuję, ale tylko dlatego, że tak naprawdę zmieniają się te daty, też te daty komunikowane przez pełnomocnika do spraw C P K, pana Macieja Laska. Y, pierwotnie, jeśli patrzeć na te terminy, które podaje w tym momencie rząd, tu warto podkreślić, że my nie znamy szczegółowych harmonogramów, one nie są, nie są ujawnione. To rok dwa tysiące trzydziesty drugi to ma być otwarcie lotniska i połączenia Warszawa-Łódź, tego połączenia kolei dużych prędkości, a dwa tysiące trzydziesty piąty rok zakończenia inwestycji i połączenia K D P i do Poznania, i do Wrocławia.
Władze spółki podkreślają, że w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy realizacja C P K wyraźnie przyspieszyła. Pani się z tym zgadza? Pani się uśmiechnęła w tym momencie.
No, <laughs> znaczy, no ja nie widzę tego przyspieszenia.
Decyzja lokalizacyjna dla lotniska, zaprezentowano projekt budowlany terminala, dworca kolejowego, a dzięki dialogowi z mieszkańcami nabyto od nich setki hektarów gruntów.
Te...
To cytat z, z komunikatu.
Wiele, wiele z tych tematów było przygotowanych jeszcze przez poprzedni zarząd spółki, to warto podkreślić. Mamy ciągle opóźnienia. Spółka nie przedstawia półrocznych sprawozdań ze swojej działalności. Tak jak mówiłam, my nie znamy, parlamentarzyści, ale opinia publiczna nie zna szczegółowego harmonogramu tego, jak będzie postępowała ta inwestycja, więc tak naprawdę no, każdy trochę opowiada ze swojej strony.
A pani zdaniem ten dwa tysiące trzydziesty drugi to jest jeszcze realny rok?
No ja bym chyba patrzyła na to z, no, z dużym dystansem. Wydaje mi się, że y, może być później, natomiast nie sądzę, żeby ktokolwiek ze spółki, czy nawet nowy rzecznik rządu potwierdził tę informację, że będzie, że będzie to inny, inny rok.
Nowy rzecznik rządu, czyli poznański poseł Koalicji Obywatelskiej Adam Szłapka. Jeszcze jedno pytanie kolejowe. Dzisiaj uruchomiono pierwszy pociąg do Chorwacji. Ten pociąg nie jedzie przez Poznań, przez Wielkopolskę, ale dobrze, że takie połączenia są.
Ja w ogóle uważam, że bardzo dobrze, że Intercity rozbudowuje swoją siatkę połączeń międzynarodowych. Dobrze, że będzie taki pociąg, takie połączenie w ofercie. Zresztą sama zamierzam z tego połączenia skorzystać i je przete- przetestuję.
dwadzieścia godzin.
Tak, no to będzie wyczyn trochę, trochę na zasadzie pewnego takiego eksperymentu. Natomiast myślę, że nie, jeszcze nie, ale będę kupowała tak na, na środek wakacji.
Już pani ma bilet kupiony, czy jeszcze nie? Nie.
Natomiast w kontekście chociażby też informacji o tym, że zimą będzie pociąg z kolei na narty, tak, do Austrii i do Włoch, warto podkreślić, tak jak mówię, dobrze, że ta siatka połączeń międzynarodowych rośnie, ale też pamiętajmy o tym, że wiele tematów transportowych, kolejowych, autobusowych w Polsce cały czas czeka na załatwienie i warto, i wa- uwa- uważam, że po prostu trzeba sobie dobrze ustawiać priorytety w swoim działaniu, bo naprawdę priorytetem Polaków nie jest to, żeby móc wyjechać do Chorwacji i dojechać tam pociągiem.
Czy pani się boi, że to będzie kosztem tych lokalnych tematów regionalnych?
Tu warto podkreślić, że to połączenie już teraz jest droższe niż dostępne bilety autobusowe na tym, na tej trasie.
A czasami i lotnicze nawet.
No, lot, tak, no lotniczych już, już nie mówię, mówię po prostu o tym, co jest też dostępne, dostępne dla nas, więc tak jak mówię, priorytety. Najpierw transport dobry u nas w Polsce, potem takie właśnie Michałki w postaci dobrego połączenia gdzieś na wakacje, połączenia dla wybranych.
Mówi posłanka Paulina Matysiak z Partii Razem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dobrego popołudnia.
Do usłyszenia.
Popołudnie.